Piętnastoletnia Aniela Kowalik mieszka z ojcem w łebie i pewnego dnia od pierwszego wejrzenia zakochuje się w przebywającym tam Pawle Nowackim, licealiście z Poznania. Dziewczyna wpada na szalony plan, wywraca swoje życie do góry nogami i postanawia dalszą naukę kontynuować w Poznaniu, tak żeby być bliżej obiektu swoich uczuć. O wszystkich jej przygodach dowiecie się z tego odcinka poświęconego powieści Małgorzaty Musierowicz pod tytułem Kłamczucha, będącej drugim tomem cyklu Jerzy Jada. Akcja książki rozpoczyna się w maju 1977 roku, a kończy w Wigilię Bożego Narodzenia tego samego roku. Wydarzenia początkowo rozgrywają się w Łebie, a potem w Poznaniu, do którego przeprowadza się główna bohaterka. Miasto, podobnie jak we wszystkich książkach Musierowicz, zostaje dokładnie przedstawione. Akcja rozgrywa się w domu ciotki Lili, w mieszkaniu Mamertów, w mieszkaniu Nowackich, w szkole oraz w kawiarni hotelu Merkury czy w kawiarni Ewa. Pewnego dnia w maju piętnastoletnia uczennica ósmej klasy szkoły podstawowej Aniela Kowalik stoi w porcie w łebie i spogląda na swojego ojca, szypramorskiej jednostki, który kłóci się z innym mężczyzną. W pobliżu zatrzymuje się biały Fiat Mirafiori. Wysiada z niego przystojny chłopak, który już po chwili rozmowy zdobywa serce głównej bohaterki. Chłopak przedstawia się jako Paweł Nowacki i mówi, że chodzi do drugiej klasy liceum w Poznaniu, a do Łeby przyjechał w ramach odpoczynku po zapaleniu płuc. Paweł następnego dnia planuje powrót do rodzinnego Poznania, a Aniela postanawia wykorzystać okazję i wsiada z nim do samochodu. Młodzi jadą na plażę, aby pospacerować. Tam chłopak całuje Anielę i wyznaje jej miłość. Wkrótce jednak Nowacki musi iść na obiad do restauracji Perełka, ale wcześniej bierze adres od dziewczyny, którą obiecuje odwiedzić jeszcze tego samego dnia. Ojcu dziewczyny Józefowi Kowalikowi nie podoba się zachowanie córki. Sąsiedzi donieśli mu, że Aniela całowała się z jakimś chłopakiem, którego Kowalik nazywa Lalusiem. Dochodzi między nimi do kłótni i ostatecznie Józef Kowalik zamyka dziewczynę w domu, a sam udaje się na obiad do restauracji. Sprytna Aniela chce iść na spotkanie z nowo poznanym kolegą i znajduje wyjście z tej sytuacji. Postanawia przecisnąć się przez małe okienko w spiżarni, wychodzące na klatkę schodową. Okno jest bardzo małe i dziewczyna, by się zmieścić, zdejmuje ubranie i zostaje w samej bieliźnie. Niestety główna bohaterka zaklinowuje się w małym okienku i widzi, jak Paweł dzwoni do drzwi jej mieszkania. Dziewczyna nie ma na sobie ubrania i chce uniknąć wstydu, dlatego nie odzywa się, a miłości jej życia odchodzi. Aniela o Pawle wie tylko tyle, że chodzi do liceum i mieszka w Poznaniu. Wkrótce bohaterka otrzymuje list od Pawła, w którym znajduje się jego adres. Młodzi korespondują ze sobą, a zauroczenie Anieli jest coraz większe. Dziewczyna wpada na szalony plan i wysyła podanie do Poznańskiego Liceum Poligraficzno-Księgarskiego. W którym okłamuje dyrekcję, że poligrafia i księgarstwo to jej życiowe powołanie. Dziewczyna wybiera akurat to liceum, ponieważ nie ma takiego w pobliżu łeby i jest to świetny pretekst, aby wyprowadzić się do Poznania. Jej ojciec jest przeciwny temu pomysłowi. Ostatecznie Aniela zostaje przyjęta i nie chce mieszkać w internacie, ponieważ znajduje się on zbyt daleko od miejsca zamieszkania jej ukochanego. Bohaterka ma inny plan. Kuzyn jej ojca mieszka niedaleko Pawełka i to tam Aniela spróbuje zamieszkać. W sierpniu Kowalikówna po raz drugi przybywa do stolicy Wielkopolski i pierwsze co robi to udaje się do automatu telefonicznego, z którego wykręca numer do Pawła. Jednak słysząc jego głos Aniela traci swoją pewność siebie i nie wiedząc co ma mówić podaje się za osobę szukającą spółdzielni zaopatrzenia i zbytu, a chłopak nie poznaje jej. Następnie dziewczyna udaje się do mieszkania wspomnianej rodziny. Na miejscu spotyka kuzyna ojca chirurga Mamerta Kowalika wraz z żoną pianistką Teofilą oraz dwójką małych dzieci, Tomciem i Romą. Mieszkają oni w maleńkim mieszkanku wynajmowanym od ciotki Lili. Rodzina jest bardzo zaskoczona, gdyż Mamert całkowicie zapomniał o swoim kuzynie. Dziewczyna okłamuje ich, że jej ojciec wysłał list z prośbą, aby przygarnęli córkę. Mamert chce zadzwonić do swojego kuzyna do łeby, aby poznać szczegóły całej sprawy, ale szczęśliwie dla Anieli nie udaje mu się z nim połączyć. Aniela opowiada im zmyśloną historię i mówi, że ma młodą macochę Marylę i małego braciszka, którym opiekuje się od jego narodzin. Jakby tego było mało, dziewczyna kłamie, mówiąc, że nie przyznano jej internatu. Bohaterka ucharakteryzowała się na biedną sierotę i celowo z domu zabrała jedynie gumiaki. Aniela osiąga swój cel. Wzbudza współczucie w rodzinie, która godzi się przenocować ją na hamaku. Dziewczyna jest dobrą aktorką i świetnie potrafi manipulować ludźmi według własnych potrzeb. Aniela postanawia jeszcze raz zadzwonić do Pawła, który tym razem bierze ją za pracownicę spółdzielni, z którą rozmawiał poprzednio. Główna bohaterka chce się przyznać, ale Paweł omyłkowo bierze ją za zupełnie inną dziewczynę Danusie. Aniela jest zrozpaczona. Tymczasem Tosia jest niespokojna o los Tomcia, który idzie do pierwszej klasy, mimo że ma dopiero 6 lat, ale jest wyjątkowo inteligentny. Dzieci nie za bardzo lubią pić mleko, a w dodatku Aniela mówi im, że zawiera ono magnes i dlatego Tomcio i Romcia wylewają je do zlewu. Dziewczyna w rozmowie z Tosią próbuje ich bronić i mówi, że dzieci wypiły mleko. Jednak uczciwy Tomcio zabiera głos i nazywa Anielę kłamczuchą, a bohaterka odczuwa wielkie zażenowanie. Następnie Aniela słyszy rozmowę Tosi z Lilą, od której kowalikowie wynajmują mieszkanie. Ciocia proponuje, aby dziewczyna wynajęła pokój gdzieś na mieście. Główna bohaterka, która sztukę aktorską opanowała do perfekcji, zaczyna płakać i ponownie wzbudza litość utosi. Potem dziewczyna postanawia porozmawiać z panią Lilą, licząc, że dzięki swojemu urokowi osobistemu uda się jej załatwić jakiś pokoik. Na miejscu Aniela próbuje wzbudzić sympatię starszej kobiety. Chwali jej obrazy, a także mówi, że sama trochę maluje. Pani Lila częstuje ją herbatą i ciastkiem, a Aniela oferuje jej pomoc w pracach domowych w zamian za dach nad głową. Starsza kobieta szybko rozszyfrowuje jej prawdziwe intencje i odkrywa, że dziewczynie tylko na tym zależy, a słowa o jej sztuce były zwykłym kłamstwem. Pani Lila wyrzuca Anielę z domu, ale po chwili zaprasza ją ponownie i dziewczyna mówi jej prawdę o tym, że Tosia nic nie wie o jej wizycie. Poza tym dziewczyna opowiada historię swojej miłości do Pawła, a następnie toczy z emerytowaną nauczycielką dyskusję na temat tego, czy kłamstwo w życiu popłaca. Ostatecznie pani Lila, znana z tego, że lubi palić papierosy, godzi się wynająć pokój za 500 zł miesięcznie, który do tej pory wynajmowała studentowi. Główna bohaterka po powrocie do mieszkania mamertów zostaje tam aferę. Okazuje się, że Tomcio i Romcia założyli na podwórku wypożyczalnię zabawek i brali za to pieniądze. Interes szedł świetnie, dopóki ich koleżanka Marzenka nie pobiegła po pieniądze do swojej mamy, która jest przełożoną Tosi. Wicedyrektorka Dąbkówna przyszła ze skargą do Tosi i zrobiła jej awanturę. Tosia pracuje jako nauczyciel w ognisku muzycznym i boi się utraty swojej pracy. Aniela postanawia jej pomóc. Kowalikówna przebiera się za skromną dziewczynę ze wsi, a od kobiety sprzedającej kwiaty dowiaduje się, gdzie znajduje się ulica Zacisze, przy której mieszka wicedyrektorka. Na miejscu po raz kolejny przydaje się talent aktorski, i dziewczyna przedstawia się jako Franciszka Wyrobek i mówi, że pracowała u pani Kowalik. Bohaterka przyznaje, że to ona kazała dzieciom zarabiać w ten sposób pieniądze, za co została wylana z pracy przez panią Kowalik, która o niczym nie wiedziała. Wicedyrektorka pyta jej, ile zarabiała u kowalików, a dziewczyna odpowiada, że 500 zł. Nagle do kuchni wchodzi młoda dziewczyna, a za nią wysoki przystojny chłopak, którym okazuje się być Pawełek Nowacki, którego siostrą jest mała marzenka. Dom, w którym obecnie przebywają, znajduje się jednocześnie przy ulicy Roosevelt'a i przy Zaciszu. Główna bohaterka jest w szoku i chce jak najszybciej uciec z tego mieszkania, ponieważ jest ucharakteryzowana na typową dziewczynę ze wsi i ostatnie czego pragnie to zostać rozpoznaną przez miłość swojego życia. Wicedyrektorka oferuje jej pracę w charakterze gospodyni domowej i proponuje wynagrodzenie 600 zł miesięcznie. Aniela godzi się na tę propozycję, ponieważ dzięki niej będzie mogła być bliżej obiektu swoich uczuć. Dziewczyna pisze wieczorem trzy listy. Pierwszy do swojej przyjaciółki, Kasi, którą prosi, aby wysyłała jej listy z łeby do Pawła, które otrzyma od Anieli. Drugi list bohaterka pisze do Pawła, w którym opowiada o wymyślonej podróży do Francji, a w trzecim liście informuje ojca o znalezieniu pracy i prosi o wysłanie spakowanych przez siebie wcześniej rzeczy. Kowalikówna od wicedyrektorki otrzymuje 500 zł zaliczki i rozpoczyna pracę. Początkowo ma pewne problemy i robi niezbyt udane śniadanie panu Nowackiemu, a potem przygotowuje śniadanie Pawełkowi, który w dalszym ciągu dzięki świetnej grze aktorskiej i charakteryzacji jej nie rozpoznaje. Paweł ma pilnować Frani i przekazuje jej, aby umyła wannę i klozet. Jednak sprytna dziewczyna udaje, że nie umie tego zrobić i chłopak ją w tym wyręcza. Nowacki ma wrażenie, że Frania mu kogoś przypomina. Wkrótce dzwoni dzwonek do drzwi i przychodzi Danusia, a Aniela ma podać im kawę. Jednak Aniela jest wściekła i prędko opuszcza mieszkanie. Główna bohaterka otrzymuje listy od ojca, przyjaciółki Kasi i od Pawła, przesłany z łeby przez Kasię. List od Nowackiego jest bardzo romantyczny. Aniela wraca do pracy i wręcza chłopakowi list, na który przykleiła znaczek ze stemplem łeby. Tymczasem w domu kowalików dochodzi do sprzeczki. Mamert ma żal do żony o to, że dała się wciągnąć do trójki klasowej. Uważa, że jest to tylko pozorna praca społeczna, a młode pokolenie uczy się w ten sposób lizusostwa. Nadchodzi wrzesień i rozpoczyna się rok szkolny. Aniela w nowej szkole nie zna nikogo i czuje się bardzo nieswoją. Po raz pierwszy ma poważne wątpliwości, czy przyjazd do Poznania to był dobry pomysł. Nagle zagaduje do niej niski, piegowaty, rudy chłopak, który przedstawia się jako Robert Rojek. Robert jest sympatyczny, stara się poprawić humor dziewczynie i zabiera ją do baru Kociak na Coca-Colę. Tam Robrojek wyznaje jej, że jest bardzo ładna, ale nie robi to na niej szczególnego wrażenia. Robert opowiada o swojej rodzinie, która niemal cała pracuje w branży poligraficzno-księgarskiej. Chłopak mówi Anieli, że chciałby z nią siedzieć w pierwszej ławce, ponieważ dziewczyna nosi okulary, a on ma pewną teorię na ten temat. Aniela otrzymuje list od Pawełka, w którym jest bardzo romantyczny wiersz i nie potrzeba wiele czasu, a dziewczyna zna go na pamięć. Główna bohaterka jest w siódmym niebie i kierowana nagłymi emocjami postanawia zadzwonić do Pawełka, tym razem nikogo nie udając. W trakcie rozmowy Aniela proponuje, aby spotkali się w najbliższą sobotę. W szkole Aniela siedzi w pierwszej ławce z Robertem Rojkiem. Główna bohaterka w klasie nie widzi ani jednej sympatycznej osoby, z którą mogłaby się zaprzyjaźnić, i bardzo tęskni za swoją przyjaciółką Kasią, którą zostawiła w łebie. Oprócz tego, przedmiot zajęć poligrafia ją zupełnie nie interesuje, bowiem miłością jej życia jest teatr. Nadchodzi upragniona sobota i Aniela dzwoni do Pawełka, informując, że przyjechała do Poznania. Młodzi umawiają się w kawiarni w hotelu Merkury. Dziewczyna bardzo starannie przygotowuje się na to spotkanie. W tym samym miejscu i czasie umówiła się pani Lila z przyjaciółką. Główna bohaterka jest pierwsza w umówionym miejscu i niecierpliwie oczekuje ukochanego. Pije Pepsi kole i widząc jak nadchodzi pawełek, dziewczyna ze zdenerwowania strąca butelkę z napojem. Aniela bierze szmatę od kelnerki i próbuje posprzątać bałagan. I w tym momencie nadchodzi Nowacki, który, widząc zasapaną i rozczochraną dziewczynę w okularach, bierze ją za swoją pomoc domową, franie wyrobek i myśli, że dziewczyna po prostu dorabia sobie tutaj. Zrozpaczona Aniela ucieka do swojego mieszkania. Tam rozmawia z panią Lilą, która widziała całe zdarzenie. Starsza kobieta staje się jej powierniczką. Główna bohaterka podejmuje decyzję, że wytrwa w roli gospodyni unowackich tylko do końca miesiąca, bowiem już wzięła za to zaliczkę, a mimo że jest kłamczuchą, to na swój sposób uczciwą. Gdy Frania przychodzi do pracy, Paweł przygląda się jej podejrzliwie i nawet próbuje się do niej dyskretnie zalecać, ale ta stanowczo odrzuca jego zaloty. Paweł nie daje za wygraną i chce czegoś więcej dowiedzieć się o dziewczynie. Frania, aby wzbudzić w nim zazdrość, mówi, że ma chłopaka. Z którym po maturze ma zamiar wziąć ślub. Dziewczyna zostaje poproszona o wysłanie listu, ale zaraz po wyjściu czyta go. Nowacki w liście zapewnia o uczuciach do dziewczyny, a aniela coraz bardziej zaczyna dostrzegać hipokryzję chłopaka, który spotyka się z wieloma dziewczynami. Bohaterka opowiada o tym w liście do swojej przyjaciółki, a także ma wątpliwości, czy nie rzucić wszystkiego. I po prostu nie wrócić do łeby. Przyjaciółka jednak wkrótce jej odpowiada, że nie można tak łatwo się poddawać. Do końca miesiąca pozostaje tylko kilka dni i Aniela coraz mniejszą wagę przykłada do charakteryzacji na franię wyrobek. Aniela pojawia się w poniedziałek w pracy, a do mieszkania nowackich przychodzi starszy pan z książkami pod pachą, którym okazuje się być profesor Dmuchawiec, nauczyciel języka polskiego z Liceum Pawła. W pokoju Pawła są goście i Aniela podsłuchuje ich rozmowy. Okazuje się, że uczniowie przygotowują przedstawienie Hamleta, a Paweł ma wcielić się w tytułową rolę. Frania zostaje poproszona do pokoju i widzi, że Paweł kompletnie nie nadaje się do roli Hamleta. Dmuchawiec rozmawia z dziewczyną i już po chwili odkrywa, że ma do czynienia z bardzo inteligentną osobą, która ma sporą wiedzę na temat teatru. Wkrótce główna bohaterka zostaje poproszona, żeby wzięła udział w sztuce i zagrała rolę Ofeli, która pierwotnie przeznaczona była dla Danusi. Aniela co prawda miała zamiar uciec z Poznania, ale nie może odmówić udziału w sztuce teatralnej, która jest jej spełnieniem marzeń. Pewnego październikowego dnia Aniela, idąc na próbę do domu Pawła, spotyka Cesię, przyjaciółkę Danusi. Zielonooka dziewczyna prosi ją, aby oddała swoją rolę Danusi. Początkowo dziewczyna nie chce się na to zgodzić, ale ostatecznie podczas próby oznajmia, że oddaje swoją rolę, a profesor Tmuchawiec decyduje, że w takim razie Frania zagra Hamleta, a Paweł grać będzie ducha. W szkole wychowawca Truskawa nazywany tak ze względu na swoje czerwone usta robi sprawdzian i Aniela samodzielnie rozwiązuje pierwszą jego część, a drugą spisuje odrob rojka. Nauczyciel po sprawdzeniu prac daje rojkowi pałę za ściąganie. Aniela przyznaje się, że to ona ściągała, ale nauczyciel jej nie wierzy i nie zmienia swojej oceny. Robert nie chce słuchać jej wyjaśnień, a cała klasa ma o niej coraz gorsze zdanie. Wkrótce jednak Robrojek przestaje się gniewać, ponieważ Aniela idzie z nim do kina. Jednak reszta klasy nadal nie darzy jej sympatią, ponieważ Aniela zachowuje się dość wyniośle. W domu Tosia zostawia pod opieką głównej bohaterki dzieci. Ale dziewczyna decyduje się zostawić je same w domu, bowiem musi iść do pracy u nowackich, a zabranie ze sobą dzieci z oczywistych względów nie wchodzi w rachubę. Będąc u nowackich, słyszy, jak Danusia recytuje swój wiersz i Aniela zaczyna rozumieć, że wiersz który otrzymała wcześniej od Pawełka tak naprawdę nie został napisany przez niego. Dziewczyna wybiega z pokoju, a Paweł krzyczy, Anielka stój i oznajmia jej, że wielkim naprawdę jest od chwili, gdy zobaczył ją w Merkurym. Główna bohaterka wpada w furię i nie ma ochoty słuchać wyjaśnień. Uderza go w nos i wybiega z mieszkania. Dziewczyna wraca do domu mamertów, a tam okazuje się, że zaginęły dzieci. Tosia robi Anieli wyrzuty, bowiem w końcu to ona miała ich pilnować. Kowalikówna jednak ma zbyt dużo własnych problemów i nie zamierza brać udziału w poszukiwaniu dzieci. Szczęśliwie po jakimś czasie do mieszkania Mamertów dzwoni wicedyrektorka, która informuje, że Tomcio i Romcia przyszli do niej i pytali o jakąś anielę. Jednocześnie Dąbek Nowacka poszukuje Franciszki wyrobek, ponieważ jej syn zachowuje się ostatnio bardzo dziwnie. Tymczasem Aniela siedzi właśnie w kawiarni Ewa w towarzystwie Robrojka, do którego wcześniej zadzwoniła, aby się mu wyżalić. Ostatecznie jednak dziewczyna nie mówi mu całej prawdy, ponieważ boi się, że Robert straci do niej sympatię. Chłopak odprowadza Anielę do domu i wuj Mamert wzywa ją na rozmowę. Okazuje się, że Mamert dostał list od swojego kuzyna z łeby i już wie o wszystkich kłamstwach Anieli. Mężczyzna poucza ją i mówi, że powinna mieć swój własny pion moralny. Aniela zaczyna płakać prawdziwymi łzami i opowiada historię Franciszki wyrobek. Rodzina okazuje jej wyrozumiałość, a Aniela czuje z ich strony ogromne wsparcie i zaczyna rozumieć konsekwencje kłamstwa. Tajemnica, która przestaje być tajemnicą, przestaje jednocześnie być ciężarem, i dziewczyna może spojrzeć na przygody Franciszki wyrobek z dystansem. Po kilku przepracowanych dniach i po kilku próbach zespołu szekspirowskiego, Aniela stwierdza, że nie widzi przeszkód do dalszej pracy w grudniu. Jedynie Paweł czuje się nieswojo i stara się unikać dziewczyny. W szkole odbywają się wybory najmilszej uczennicy i co prawda wygrywa bezapelacyjnie Ola Sobkowiak, ale Aniela otrzymuje aż trzy głosy i jest bardzo zadowolona z tego powodu, ponieważ oznacza to, że aż trzy osoby ją lubią. 6 grudnia dzieci otrzymują prezenty, a następnie Tomcio i Romcia postanawiają dać prezenty śpiącym rodzicom. Tosia i Mamert otrzymują pieniądze z dziecięcych skarbonek, a także ich własne oszczędności z kuchennej szuflady, o których wiedziały dzieci. Mamert wysyła zaproszenie do swojego kuzyna Józefa, a Aniela w tym samym liście informuje ojca, że gra w szkolnym przedstawieniu Hamleta i chciałaby, aby ojciec przyjechał. Dziewczyna otrzymuje list od Pawła, w którym chłopak przeprasza za swoje zachowanie i tłumaczy, że użył wiersza Danusi, ponieważ sam nie ma talentu. Aniela zmienia się. Nie chce być dłużej kłamczuchą i stara się być dobrą osobą, dlatego postanawia wybaczyć Pawłowi jego zdradę. Jednak gdy przychodzi do mieszkania Nowackich, widzi tam Pawła obżerającego się smażonym serem, przygotowanym przez Danusię. Niechęć do chłopaka powraca, a podczas próby teatralnej dochodzi do kłótni między nią a Danusią. Zdenerwowany nauczyciel opuszcza mieszkanie. Pół godziny po tej awanturze Aniela spotyka się w kawiarni z Robrojkiem, na którego zawsze może liczyć. Nieoczekiwanie przychodzi tam również Paweł, który chce dziewczynie coś wyjaśnić. Aniela sprytnie go podpuszcza, aby zjadł 15 pączków. Pawełek podejmuje wyzwanie i prosi kelnerkę o 20 pączków. Rojek zaczyna obawiać się o zdrowie chłopaka, ale Paweł ani Aniela nic sobie z tego nie robią. Po 17 pączku Paweł wygląda naprawdę źle, ale cały czas podtrzymuje, że zrobi wszystko, aby tylko Aniela się na niego nie gniewała. Nowacki ostatecznie zjada 19 pączków i Robert odwozi go na pogotowie, gdzie czeka Pawełka płukanie żołądka. Rojek uratował go przed poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi. Od tej pory Rob Rojek i Pawełek zaprzyjaźniają się i obaj solidarnie unikają Anieli, która wymawia pracę u wicedyrektorki, ponieważ w tej sytuacji nie ma to najmniejszego sensu. Do Poznania przyjeżdża Józef Kowalik, a córka odbiera go z dworca. Rozmawiają o Hamlecie, i ojciec pyta Aniele, czy ona żyje godnie, a córka odpowiada, że dopiero zaczyna. Główna bohaterka zaprasza na premierę Hamleta koleżanki z klasy Ole i Joanne, które w przeszłości jej dokuczały. Wkrótce jednak okazuje się, że na spektakl przychodzi cała klasa poligraficzna i Aniela odczuwa ogromną tremę. Szybko jednak się rozkręca i przedstawienie kończy się sukcesem. Koledzy wiwatują na cześć koleżanki, a profesor Dmuchawiec przyjmuje zasłużone gratulacje. Aniela jest bardzo szczęśliwa, ponieważ wreszcie czuje się w pełni lubiana i akceptowana przez całą klasę. Jakby tego było mało, przystojny Janusz Pyziak zaprasza ją na sylwestra do Joanny. W domu Kowalików nadchodzi wigilia. Mamert, jak co roku, przebiera się za świętego Mikołaja i rozdaje dzieciom prezenty. Aniela pisze list do swojej przyjaciółki Kasi, której opowiada o zmianach, jakie w niej zaszły. Główna bohaterka zrozumiała, że zachowywała się jak egoistka i nie liczyła się z uczuciami innych osób, a kłamstwo było jej metodą na osiąganie celów. Dziewczyna wyznaje, że polubiła naukę w liceum poligraficznym, a także pracę, która powoduje u niej świetne samopoczucie.